Cieszę się, że w tym ważnym dla spółki dniu mogliście się wszyscy spotkać w miejscu wyjątkowym dla branży cukrowniczej. To zaszczyt i przyjemność świętować w takim miejscu.
Kutnowska hodowla buraka cukrowego od wielu lat uczestniczy tradycyjnie w Dniach Pól organizowanych przez koncerny cukrowe. Również dzisiaj jesteśmy tu obecni, konkretnie w koncernie Krajowa Spółka Cukrowa. Jest to wspaniała okazja do zaprezentowania naszych osiągnięć, jak i do spotkań, wymiany doświadczeń, opinii i między innymi również do zaproponowania naszego produktu. Chciałbym życzyć plantatorom jak najlepszych plonów. Trzymamy kciuki i mam nadzieję, że ten rok również będzie udany.